To nie jest pendrive, to jest 2-terabajtowy dysk SSD. ADATA SC750, czyli mały przenośny dysk, który może mieć 500 albo 1000, albo i nawet 2000 GB na nasze dane. Powiem wam tak, no kiedyś kupowało się takiego pendrive'a, nie? I jak on miał 16, no może 32 GB, to było uznawane, że wow, w takiej małej formie tyle danych do zgrania. A tutaj mamy 2 terabajty. Transfery tego dysku. Odczyt na poziomie 1050 MB na sekundę, a zapis na poziomie 1000 MB na sekundę. I jeszcze ma wbudowane złącze USB typu C, które jest wysuwane, więc tylko go wysuwamy i możemy wpiąć do naszego telefonu z Androidem, z iOS-em, naszego komputera, na Windowsie, na Macu, de facto do każdego urządzenia, z którego chcemy zgrać dane. A jego maksymalna pojemność, czyli 2 terabajty, zmieści nam naprawdę ogrom danych. Całą bibliotekę gier, zdjęć, filmów, de facto nawet całe kopie zapasowe naszych urządzeń, a i tak tutaj miejsca jeszcze zostanie. Idealnie sprawdzi się jako dysk do iPhone'a, żeby nagrywać na nim filmy w ProResie. Powiem Wam szczerze, że jakość nagrań w iPhone'ie 15 Pro czy 16 Pro jest na tyle dobra, że spokojnie może zastąpić te jedne z tańszych kamer, więc zainwestowanie kilka stówek w taki dysk może nam bardzo szybko się zwrócić. Cena standardowo w komentarzu, a link rzecz jasna w bio.